Witajcie z naszego trzeciego i ostatniego dnia ekspedycji. Dzisiaj już dopłyniemy do Coron, ale trochę nam się plany pozmieniały, bo część ludzi płynie z powrotem na to miejsce, gdzie wczoraj był snorkeling, bo oni nie snorkowali. Może wam opowiemy o tym trochę później. A teraz już idziemy na śniadanie, bo podali nam śniadanie tam na stołach. Dzisiaj pokażemy wam trochę więcej, jak wygląda to miejsce, bo wczoraj już było ciemno, więc nie chcieliśmy latać z kamerą, bo i tak mało by było widać. Jadzia jeszcze śpi, leży
W sukni.
w sukni wieczorowej.
No ja
Nie ma drzwi, są tylko zasłonki.
dlatego polecam brać jakieś sukienki zwiewne, coś, co szybko schnie.
Tak. Ale gorąco było dzisiaj w tym domku, ja to się pociłem.
No, nie ma żadnych wiatraków tutaj.
Tak, nie ma prądu, tylko solary. Okej, Mari, wstawaj, my idziemy na śniadanie. Tak wygląda nasze śniadanie i trochę biednie dzisiaj, Mari. No nie? Pokażę wam teraz, jak wygląda ten ośrodek, hotel, powiedzmy, bo to są takie domki, szałasy. Po prostu lokalni sobie porobili na swojej wyspie, co to też jest ciekawe, wspomnę wam o tym później. Domki z widokiem na morze i plażę. Zobaczcie, jaki widok. No pięknie. I tutaj już się kończy jakby hotel i się zaczyna przestrzeń tej rodziny. Tutaj jest ich dom, satelita, wszystko pozbijane. Zobaczcie, z czego co mają. Tutaj mają taką kuchnię i jakby powiedzmy salon, przestrzeń do posiedzenia, do jedzenia. I dalej. Hello. Hello, mom.
Hello sir, good morning.
Good morning. Tutaj mają wodę do mycia się, taka, wiecie, nie do picia, ale do używania. Słodka woda. I tutaj są łazienki i prysznice. Tutaj są kibelki, a tutaj można wziąć prysznic. No i prysznice też są właśnie takie z kubełków w indyjskim stylu. Ta rodzina tutaj, która mieszka i jest właścicielem tej wyspy, to są tak, małżeństwo i mają 10 dzieci. Wyobrażacie sobie? To jest taki filipiński styl ponoć, że jak masz jedynkę, dwójkę, to oni się śmieją, że nie jesteś z Filipin. I oni już są starsi, oni mają po 64-5 lat. Podjęli taką decyzję, że chcą sprzedać tą wyspę. I tą wyspę chcą sprzedać, słuchajcie, za ponad 40 milionów złotych. Mieli już ofertę koło 30, no to się nie zgodzili. No i czekają teraz na nową propozycję przez jakąś tam agencję, bo jakaś agencja pewnie za kogoś negocjuje z nimi. No i chcą takie pieniądze za tą wyspę. Wyobrażacie sobie? Jesteście, powiedzmy, dość biedni, bo nie macie pieniędzy na ryż, bo musicie sprzedać, nałapać ryb, popłynąć, kupić, tak? To, co tutaj dostaną jeszcze od nas za to, że tutaj mieszkamy. No nie mają za dużo pieniędzy, ale mają wyspę i będą bogaci, powiedzmy, za jakiś czas dopiero jak ją sprzedadzą. Wyobrażacie to sobie? Kurde, jesteś właścicielem wyspy? Nie masz na ryż, w sensie masz na ryż, ale musisz jeździć, kupować ryż, nawet nie masz pitnej wody. A nagle będziesz miał 40 milionów złotych.
Marcin chwilę polatał. Zobaczcie, zostawiliśmy nasze jedzenie. Śniadanie niedokończone w sumie na stole. I patrzcie, przychodzimy z latania dronem. Co tu się zadziało? <laughs> Chyba psy były na stole. <laughs> A chciałam dokończyć pancake'a, a to nawet nie pancake został, tylko kawałek tosta. O, twojego Marcin nie ruszyły. Teraz młody chłopak przyszedł <laughs> posprzątać stół, resztki ze śniadania. My ściągamy filmy z drona, zobaczymy, co tam wyszło. Marcin, gdzie jesteś? O, Marcin już gdzieś poszedł. Jojku, jak tu jest pięknie. Najlepsze miejsce jak do tej pory, w którym byliśmy. Podpytaliśmy, możemy się pokąpać. Co prawda pani mówi, że tutaj mają jakieś ryby. Nie mogliśmy znaleźć w internecie, co to jest za ryba. Powiedziała stonefish, ale jak pokazałam jej zdjęcia, to powiedziała, że to nie ta. Że wygląda jak...
Rockfish.
Nie, ona powiedziała stone.
Stone i rock.
A. No to może tak. No ale nie znaleźliśmy w internecie w każdym razie, jak to wygląda. Powiedziała, że można by było założyć tutaj te klapki, jak mamy. No mam nadzieję, że na nic nie staniemy, bo można od tej ryby umrzeć podobno. Fajnie?
O, myślę, że
Hmm?
tutaj nic nie ma, Mark.
No nie wiesz, tak jak tamtego ugryzła.
Ale moim zdaniem one siedzą gdzieś tam trochę dalej w tych kamykach. Nie na takim otwartym. One tutaj nie mają gdzie się schować.
To the river, to the river we go. Leave our worries on the shore and drift away. On the river, on the river we know. Sometimes the perfect words are never said. I spilled my coffee, I don't feel like talking. My worries just keep growing by the day. I need a moment where the green and blue appear to spin a rock and watch the ricochet. To the river, to the river we go. Leave our worries on the shore and drift.
Opuszczamy powoli tą piękną wyspę. Zostałem tylko ja i jeden członek załogi. Marika już popłynęła właśnie teraz kajakiem. Fajna wyspa, fajnie się przespać w tych domkach. Ogólnie mają tutaj z 18 domków. Teraz jest taki sezon, że nie ma dużo ludzi, ale jak jest taki sezon już wysoko, powiedzmy w listopadzie, w grudniu, no to tutaj mają sporo ludzi. No i się wczoraj okazało, że jeszcze musieli za te ognisko, które było rozpalone, zapłacić jakieś 500 peso. A ja już czekam, aż kolega teraz dopłynie, bo zostawił Marikę i płynie w tą stronę zabrać mnie. Tutaj widać tylko mały kawałek tej wyspy, bo plaża jest z tej strony. Oczywiście z drugiej strony tam dalej też są plaże, ale tam nie ma nic zrobionego. Ta wyspa ma 150 hektarów. Dlatego też chcą takie pieniądze za tą wyspę.
Jest już mój kolega. Podpłynie trochę bliżej i ja wsiadam i płyniemy tam. How was it yesterday? Good? O, chłopaki śpią na łodzi i oni piją ten lokalny gin, więc oni codziennie walą. Jaki ładny kolor wody. Tu muszę uważać, żeby za bardzo się nie bujać na tym kajaku, bo mam ze sobą cały sprzęt. Drona, telefony. Jadzia pozdrawia z łódki. <laughs> Co tam się już grilluje? Jakieś rybki pewnie. Maria jest głodna, bo na śniadanie mało zjadła. A oni coś tutaj gotują. To obiecali Marice, że jak się zrobi, to od razu będzie mogła sobie podjeść. O, ale ładnie to wygląda. Dzisiaj to się postarali. Zobaczcie, zaraz wam pokażę, tylko muszę tutaj przejść. O! Będzie grillowany kurczak na obiad.
Barbecue.
Barbecue chicken. A tutaj nasz kucharz szykuje ziemniaki. No i do tego kurczaka będzie wegetariańskie curry. Ja sobie trochę popływałem jeszcze, a Mariczka dostała kurczaka, tak?
Kurczaka i ryż.
Kurczaka i ryż, wow, ładnie.
A już zjadłam, bo byłam tak głodna.
A co oni tam złapali jakąś rybkę? Jeden.
Nawet trzy są.
O.
I tam jeszcze są dwie.
No proszę. My płyniemy na kolejną wyspę, mamy jakąś godzinę.
No!
Gramy sobie w Uno.
Uno!
No i popijamy lokalny rum, czekając na lunch. Zobaczcie, jak wygląda morze pomiędzy tymi wyspami, jak jezioro. Kolega tutaj grilluje teraz wieprzowinę. Zobaczcie, jakie kotlety ładne. Takie coś to ja lubię. A nasz szef kuchni co gotuje? Dynia, będzie curry. Zobaczcie, ile ryb. Pewnie polują na jakąś ławicę.
Tak raz gra wkręciła, że nawet nie zauważyliśmy, kiedy te 40 minut minęło, czy ile to, nie?
Uno, tres.
Oj, tutaj lepiej Marcinowi nie przeszkadzać. Jakie karty masz? Pokaż.
Ja to wygram, znaczy wygram z nimi teraz.
Woo! Marcin trochę polatał, zrobił też mi sesję z moją koleżanką z Francji, a teraz sam wskakuje do wody. Czas na relaks. Więc ja też idę odłożyć telefon. No i co? I relaksować się. Kurczak, wieprzowina, coś jeszcze? A ryba?
Ryba jest, ale ryba nie dla nas.
<laughs> Dla naszych specjalnych gości?
Dla naszych specjalnych gości z łódki, którym nic nie pasuje.
No niestety mamy taką... Dwie osoby mamy, którym nic nie pasuje i dzisiaj jeszcze specjalnie płynęli w to miejsce, w którym my byliśmy wczoraj, bo wczoraj się skaleczył delikatnie.
I popłakał się, nie wszedł do wody, się obraził, ale dzisiaj już wszystko w porządku, to popłynęli.
Jedną stronę.
Ach, szkoda gadać o takich ludziach, naprawdę.
No.
No. Ale reszta ekipa super.
To wyobraźcie sobie, jeszcze wam powiem jedną sytuację z pierwszego dnia. Siedzimy tak, ja, Marika, Filipinka, Rosjanin i Francuska. Siedzimy przy stole i oni są dwóch z Turcji. I siedzimy i pijemy alkohol. Postawiliśmy flaszkę na środku, wszyscy zadowoleni, wszyscy się śmieją. To on poszedł do tego gościa, który organizuje tą naszą wycieczkę, powiedział, że mu to się nie podoba, że my pijemy i że stoi alkohol na stole. Rozumiecie? Gościa?
A na początku była też rozmowa, że każdy ma wolność i że dosłownie chwilę przed tym.
Tak. Dosłownie 10 minut wcześniej nam powiedział, że oni są z Turcji, że oni są otwarci na wszystko, oni nie piją alkoholu, ale oni to jest otwarty naród i im wszystko pasuje, każdy robi co chce w swoim życiu. A za 10 minut poszedł się poskarżyć, że mu się to po prostu nie podoba. No i cały czas narzekają.
No.
Cały czas narzekają na jedzenie, na to, co widzimy, że to nie powinno tak wyglądać. Wiecie, zapłacili pieniądze takie same jak my, a im się nie podoba, no to mogli zapłacić sobie większe pieniądze za lepszą ekspedycję, gdzie to lepiej wygląda, ale większa łódka, lepsze jedzenie, tak? Ale wybrali to, co my, a narzekają.
No i też szukają masażu. <laughs> 2 dni chodzili szukać masażu. No widzieliście, gdzie mieszkamy, no.
Wyobraźcie sobie, tutaj nie ma pitnej wody na tych wyspach, a oni szukają masażu.
No to już może macie, wiecie, jacy są to ludzie.
No. Tak.
<laughs>
Okej, dawaj Marii telefon. I ja też wchodzę.
I do wody.
To ja miałem schodzić z łódki do Mariki, ale chłopaki mówią, że już jest lunch gotowy. Przygotowali nam tutaj nasze dania, więc ja nie schodzę, bo siadamy do stołu. Zobaczcie, oni już tutaj... Uuu, ryba, szykują. Szef kuchni ładnie tutaj się postarał. Yeah, good man. O, a tu my... <laughs> To ja siadam blisko ryby, <laughs> bo my lubimy rybę. <laughs> A jak tam, Mari, sesja wyszła? Tak wygląda nasz obiad. Mamy ryż, mamy ogórki z pomidorem, dwa rodzaje ryby, kurczaka, warzywa i tam jeszcze wieprzowina. My zjedliśmy już śniadanie. Chłopaki trochę przesuwają łódkę, bo nam... Obiad, właśnie, obiad. Chłopaki przesuwają łódkę, bo nam osiadła na mieliźnie, bo jest odpływ. Mari się relaksuje, mamy jeszcze z 10 minut, więc ja też wchodzę się trochę schłodzić. Popływaliśmy sobie trochę. Teraz mamy długą jazdę. Będziemy płynąć 1,5 godziny do następnej wyspy. Chłopaki tutaj jedzą teraz lunch, bo z nami nie chcieli. <laughs> A my sobie teraz tutaj imprezujemy, relaksujemy się. Tam stoi butelka, więc 1,5 godziny przed nami, tak jak powiedziałem.
Rum na statku się skończył, podobno ostatnia butelka, to cały dzień jeszcze przed nami. No ale...
Dobrze, że my jesteśmy na łodzi.
O, tak wzięliśmy, gdyby jednak nie dawali.
All of my life, I swear I'll spend it loving you. All of my life, I swear I'll spend it loving you. All my time, you can have it. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you feel, yeah. Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye. I've got feelings for you, but I don't wanna say goodbye to you. I've got feelings for you. You.
Kolega przypłynął właśnie takim sklepem na łódce. Tutaj ma jakieś chrupki, ciastka, no i oczywiście zimne napoje jak piwo. <laughs> Wodka. <laughs> Mamy Rosjanina na łódce i mówi: wodka, jak masz wódkę, to wezmę. <laughs> Nawet nie zauważyłem, z drugiej strony wsiadł kolega, który sprzedaje bransoletki robione. Nie, my mamy takie już. Jedną mam nawet, dostaliśmy gdzieś za darmo. Yeah, thank you.
Ui, gdzie on jest? <laughs> O, tu nie, tu nie. <laughs>
Odpływamy powoli z naszego stopu tutaj. Nie było za wiele co oglądać, nie było nurkowania, był taki relaks bardziej. Trochę popływaliśmy sobie. No i chłopaki przywiązali nas do siebie, żebyśmy nie odpłynęli, a teraz odpływamy. Zawsze trzeba kombinować, żeby jedna w drugą nie uderzała. Płyniemy teraz na kolejną wyspę. Mamy jakieś 15 minut i tam będzie snorkling. Podejrzewam, że będzie też jakaś rafa, będzie co pooglądać.
Dopływamy powoli do kolejnego miejsca, gdzie będziemy robić snorkeling. Chłopaki się szykują do zarzucenia kotwicy. Coś mi się wydaje, że tym razem nie będzie plaży, tylko będzie po prostu skakanie z łódki. Te skały podobnie wyglądają jak te, które widzieliśmy w El Nido. Tym razem nie będzie kotwicy, tylko łapanie piłki. O. Pewnie dlatego, że tu jest jakiś koral ładny i nie chcą go niszczyć, tak bym to obstawiał. Jeszcze jest przymocowana jedna lina do dna i kto tutaj przypływa, no to mocuje do tych piłek sobie statek. Okej, załoga już przygotowuje wszystko, żebyśmy mogli schodzić. Wszyscy sobie zejdą, a ja startuję z dronem. Polatam tutaj, bo te górki naprawdę wyglądają fajnie, są takie szpiczaste. Wszystkie są zakończone takimi ostrymi krawędziami na górze.
My z Mariczką sobie ponurkowaliśmy, piękna rafa koralowa. Teraz płyniemy już do naszej ostatniej destynacji, tam gdzie powinniśmy dopłynąć. Kazali nam założyć kamizelki, bo tam sprawdzają. Wypływaliśmy, też musieliśmy mieć. No i wpływamy do portu, też musimy mieć. A tak na całej trasie nikt nie zwracał uwagi na to.
Are wide open. I see you clear. My toes touch the same floor. Our world has been shaking on. Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Your face tells me always things your mouth often spares. And I hope you know I do what it takes to bring joy into your day. Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, my eyes are wide open.
Spokojnie, Mari. Przycumowaliśmy łódką do łodzi, bo inaczej się nie ma, bo nie ma tutaj miejsca. O! Teraz Mari i zaraz ja będę próbował. Jest. Mari, jesteś po lepszej stronie już. It's okay, thank you.
Leciałam tutaj.
Ślisko.
No.
Przechodzimy teraz przez inną łajbę, która ma wyjście już. A nie, jeszcze do wody musimy wejść. <laughs> Nie ma tak łatwo.
Or maybe I can.
Śmiało, mami. <laughs> Jadzia się ubrała już dres na imprezkę.
No właśnie.
No, ale jeszcze trzeba zamoczyć się. <laughs>
Thank you.
Tam już czekają chłopaki w tuk-tukach, żeby nas zawieźć do hotelu. Ale my raczej się przejdziemy, prawda, Mari?
Dawaj mi buta. Teraz Marcin idzie. <laughs> Sprawnie ci to idzie, powiem ci.
Mari, ja spędziłem tyle lat na statkach.
Tam buty położyłam.
Ja to marynarz przecież, dobrze wiesz. Przypłynęliśmy na Coron i tutaj taki piękny zachód słońca od razu mamy. Bierzemy jeszcze namiary od tego kolegi, który nam tutaj to wszystko organizował. Idziemy teraz do naszego hotelu, jeszcze go nie bukowaliśmy. Mamy jakiś kilometr i tutaj jest filipińsko-rosyjska para. I też nie mają zabukowanego jeszcze, więc idziemy razem do tego samego hotelu. Idziemy przez port, ale widzę, że tutaj się dzieje. Sporo młodych ludzi, widać, że po szkole, bo w mundurkach. Tutaj jest port. My tam wysiadaliśmy troszeczkę dalej. <laughs> Idziemy załadowani. Ale tutaj też coś serwują, ale te rzeczy to wszystkie jakieś takie parówkowe i smażone na głębokim oleju. Tutaj kolega coś sprzedaje na motorze. O, zupę z nudlami. No to ja coś takiego lubię. Wygląda na to, Mari, że my w jakimś centrum jesteśmy. Fontanna na środku. Ale my musimy iść teraz na pieszo tam pod górkę. Kolega dba tutaj o ruch. Możemy iść. Thank you. Teraz ci stoją. Po drodze zmieniliśmy, bo Marika jeszcze znalazła jeden i pytamy, czy ma pokoje i po ile. Jesteśmy w naszym pokoju. Ale pokoje nie mają numerów, tylko mają nazwy. Uj. Na drugie piętro musieliśmy wejść, tam też nazwa. O, zobaczcie. Za 100 zł wcale nie taki duży pokój. Tylko przejście do łazienki.
Na zdjęciach wyglądał o wiele więcej, większy.
Tak. O, tu jest drogo. Dlatego tyle pieniędzy chcą, bo mamy widok na całą zatokę. Tutaj jakiś dach jest, ale tam widać piękny widok. Jesteśmy tak wywaleni po tym trzydniowym rejsie, że idziemy na kolację, dowiemy się coś, bo chcemy jeszcze się dowiedzieć kilka rzeczy z agencji turystycznych i spadamy spać. Tak mi się przynajmniej wydaje.
No, męczące. Ja czuję się taka po prostu...
3 dni na łodzi cały czas.
No. Mam cały czas takie stoję i na przykład o, okej. <laughs> A jakbym płynęła jeszcze. Także myślę, że trochę musi minąć, zanim to wszystko się gdzieś tam ustabilizuje.
Tak. Nie wiem, czy będzie widać, ale zobaczcie, jak się marszczyłem. Tak o, na tej łodzi słońce świeciło, to mi się poopalały te zmarszczki.
Nie opaliłem się właśnie.
A czyli no nie opalił się właśnie. Przyszliśmy do restauracji, która nazywa się właśnie tak, po prostu minuta od nas. Ceny też mają bardzo dobre, więc my tam siadamy, Marika już siedzi. No i będziemy coś zamawiać. I kolega tutaj grilluje kurczaki. No i można też ryby sobie zamówić. Marika zamówiła sobie kokosa i się pyta, czy macie zimne. Pani mówi, tak, zimne. Patrzymy, że wzięła z dworu normalnie tego kokosa. No i Marika zagląda do środka. Chciała zimny, to masz zimny, wrzucimy ci lodu.
Lód. A normalnie kokosy są tak pełne, że no nie da się tam nawet, no nie, wylewają się.
Tak. O. To Mari sobie zamówiła kokosa, a ja darmową wodę.
Ale wyglądają fajnie, kurde.
Mari po 3 dniach na bołcie, na łodzi, zamówiła sobie fryciochy.
Wow.
Jak? Dobre. A ja też spróbuję.
O.
Oj, mistrzostwo. Tego potrzebowałam.
Majonez.
Pycha.
W końcu ketchup jak ketchup smakuje.
O ja.
Majo. Dobre. Stówkę takie frytki. 7 coś, prawie 8 zł.
No, nie tanio. W ogóle nie jest tanio tutaj na Filipinach.
No, na pewno drożej niż w Tajlandii.
Thank you very much.
Thank you. Dostaliśmy nasze jedzenie. Ja sobie zamówiłem tajskiego kurczaka w sosie curry, a Marika ma kurczaka adobe, filipińskie danie. Pierwszy raz. Smacznego, Mari.
Smacznego.